dwudziestego czwartego września. Zmęczony jestem i smutny. Jak zwykle nuży nieco festiwal Warszawska Jesień, bo muzyki za dużo, przy czym dawne bóstwa jakoś się zmierzchają. Na przykład koncert na dwa fortepiany Strawińskiego, niegdyś uwielbiany, dziś wydał mi się zdawkowy, szablonowy, fuga, jakiś nieświeży, ograny, choć wspaniale wykonał go angielski pianista Ogdon ze swoją żoną. Z polskich utworów tylko Lutosławski. Jego Livre pour orchestre to naprawdę utwór wielki, z zębem, z koncepcją, przemyślany i nowoczesny w miarę, tyle ile wypada. Za to tandem Bert Serocki dał okropnie słodkie uczuciowe hały. Wyrafinowana instrumentacja, ale cóż z tego, kiedy tak zwana zawartość uczuciowa trąci mniszkówną. Trzecia symfonia Berda to, jak sobie określiłem, ordynat michorowski w muzyce. A znów Serocki dał utwór do poezji Różewicza, śpiewany po angielsku przez Dorothy Dorow. Poezja to przecież oszczędna i oschle tragiczna, a on dał przesubtelnioną teatralną orkiestrę i drżącą od liryzmu kantylenę. Zły smak u tych ludzi idzie w parze z komercyjnością. Oto, zdaje się, cała tajemnica. A w ogóle najlepiej obroniły się dzieła starych mistrzów. Pierrot Lunaire Schoenberga i Integral Varesa. Był też nocny koncert awangardowych wydzierań, oczywiście z Cage'em na czele, ale mało to ciekawe. Jak powiedział Strawiński, to nie komponowanie, lecz filozofia. Na przykład utwór, gdzie przez siedemdziesiąt minut wali się w jeden klawisz fortepianu. Jest to raczej test psychologiczny i to jednorazowy. Ludzie nawet mało protestowali, jakoś się słuchało. Zresztą mało jest młodzieży. Dawniej muzyka awangardowa miała posmak zakazanego owocu. Uprawianie jej było niemal zastępczą walką ideową czy zgoła polityczną. Teraz wszystko minęło. Władze pozwalają, raz okazały się mądre. I oto cała rzecz staje się igraszką bez znaczenia, nader mało poważną. W dodatku ranga muzyki spada. Tyle tego wszędzie, w radiu, na płytach, na ulicy, że zeszło do roli natrętnego brzęczenia. Jeszcze stare legendy trwają, Bach, Beethoven, ale stworzyć legendę nową bardzo jest trudno. Smutne, lecz prawdziwe. I stąd cały ten festiwal to już istny niewypał. A kiedyś przecież tak nas wszystkich podniecał. Rewolucja zmarła, trzeba szukać nowego płomienia, powiedział kiedyś Ignazio Silone. No właśnie, tak samo zmarła awangarda i to zanim się na dobre urodziła.
Na festiwalu masę ludzi znajomych patrzą na mnie trochę jak na zjawę z innego świata, a może mi się tylko tak zdaje. Moja sytuacja polityczna jest trochę taka jak Rumunów w sprawie Izraela. Podnosząc poselstwo izraelskie do rangi ambasady, Rumunia obraziła państwa arabskie, te zerwały z nią stosunki dyplomatyczne oraz handlowe. Tak więc sytuacja jest jasna. Rumunia nic im nie winna. Ma spokój, choć nieco złowrogi. Ja też mam spokój, nieco złowrogi. Czuję to nieraz, aż się zimno robi. Ale na razie spokój trwa. Można się nim było rozkoszować w Makowie, gorzej jest w Warszawie, bo za dużo tu ubeków, a także znajomych Żydów, bardzo zdenerwowanych, zresztą mają czego. A ja tymczasem piszę tę kompozycję na konkurs. Nie bardzo wiem, jak mi to wyjdzie, ale starać się trzeba. Wszystkich kobiet nie przejebiesz, ale starać się trzeba.